Halo, halo, cześć, siemano, jestem oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym już osiemdziesiątym siódmym odcinku z The Escapist, a w dzisiejszym odcinku będziemy starali się uciec. E, będę robił sobie te questy. Bison, sub, Radek, e, X, o, nieważne. Potrzebuję trzydzieści dolarów zarobić, żeby z tego więzienia uciec. Słuchajcie, uciekniemy z tego więzienia tej nocy. Nie. Jakieś dobre zlecenia mi dajcie, słuchajcie. Sub i Aaron, okej. Chociaż nie, bo ja będę miał przecież pracę, to ja po pracy zrobię cięcie e, i będziemy widzieć się po prostu, jak będę uciekał. Tylko będę musiał sobie zrobić mundur strażnika, słuchajcie, bo mi się przyda. E, więc to chyba sobie zrobię. Jak po, z, zrobię sobie pracę, to po prostu zrobię cięcie i, e, i, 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 i będę musiał sobie zrobić mundur strażnika. Dobra, idziemy sobie na śniadanie. I dziękuję, już na śniadaniu byłem, więc już nie muszę tutaj z wami być. Ja potrzebuję wybierać, potrzebuję atrament. Spoko. Mm, nic ciekawego. Nie skomentuję tego. Straciłem tyle dolarów. Nie, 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 nie. Uda się uciec i uciekniemy. Ej, mam nie, no nie zarobię pięćdziesięciu dolarów, słuchajcie, nie ma opcji. Jest atrament, jeszcze tylko potrzebuję wybierać, słuchajcie. Ktoś chciał żyletkę, ale no widzicie. Teraz, teraz się zrespiło dopiero, nie? Yy, masz taśmę, nie potrzebuję już taśmy, sorry. Halo, halo, wybielacz. Yy, czemu ja sobie nie wziąłem drugiego wybielacza, tam szkoda trochę. Ale dobra, lecimy do naszej normy robotniczej. Mam nadzieję, że zdobędę te pięćdziesiąt dolarów. pięćdziesiąt dwa dolary, słuchajcie, potrzebuję, aby uciec z tego więzienia jeszcze, więc do roboty kusarz, no przecież idę. O co ci chodzi? Yy, pyk. Okej. Pyk. Pyk. Myślę, że tutaj za tą robotę dostajemy siedemdziesiąt dolarów, tak mi się zdaje. Halo, cztery, okej. Okej, jeszcze tylko dwa. Słuchajcie, i się okaże, czy nam starczy, czy nam nie starczy. Uwaga, chwila prawdy. Mamy dwieście pięćdziesiąt trzy dolary. Dobra. Także ja robię cięcie i widzimy się, słuchajcie, jak będę miał mundur strażnika. Albo słuchajcie, czekajcie. O. Okej. Teraz potrzebuję teraz tylko, yy, potrzebuję wybielacz, słuchajcie, który mam nadzieję, że tutaj znajdę. Mm, tu, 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 tu. O ile, Jezu, ile strażników teraz to idzie.
Yy, halo, patrzcie, taśma kolejna, wow, jakbym potrzebował taśmy, to na pewno bym ją zebrał, ale że jej nie potrzebuję... Nie, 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 nie ma opcji, nie ma opcji, gościu. Zostaw mnie. Nie dam ci się pobić, nie dzisiaj. Daj mi spokój, daj mi spokój, dobra. Yy, czekolada, spoko. Kurde, ten, ten wybielacz potrzebuję, bez, bez wybielacza nie ucieknę teraz. No tak, ja bez wybielacza, bez, no nie ucieknę bez wybielacza, słuchajcie, nie ma opcji. Eee... A nie, nie, straci, nie, straciłem itemy, straciłem mój ten, straciłem mój... E... Straciłem mój kombinezon, fuck. Ojej, ale się zdenerwował strasznie już. No nie, ej, nie ma wybielacza nigdzie, co jest? Popołudniowy apel, spoko, ale... Masz mundur za czterdzieści osiem, to jest nie, to nie ma, to mi się nie opłaca, słuchajcie. To mi się po prostu najzwyczajniej w świecie nie opłaca. Ale czekaj, dam mu zegarek, dam to. Pyk. Dam mu też to, a co, a niech ma. O nie, o nie, o nie, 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 nie! Straciłem itemy. Kurwa mać. Yy, halo, halo. Yy, czekolada dla aligatora, okej. Aligator chciał czekoladę, spoko. Aligator chciał czekoladę, aligator. Jesteś tutaj, masz aligator czekoladę. E, proszę cię, yy, o fuck, a ja potrzebuję... Śniadanie, kurde, za, za długo. Aaron to rabuś, okej, Aaron, Aaron, gdzie ma... Biurko Aaron jest. Żeby było, żeby ta gra łącznie była u niego, proszę. Nie ma, cholera jasna. Mm, co ja teraz zrobię? Fuck, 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 fuck. Zapalniczkę potrzebuję. O kurde, się wszystko pokomplikowało, słuchajcie. Niech to szlak. Jeżeli bym zdobył zapalniczkę, no to kurde, już jest szansa, że mogę uciec teraz, co nie? Ale tej zapalniczki nigdzie nie ma. Masz taśmę, no nie potrzebuję taśmy, ja potrzebuję mieć zapalniczkę, słuchajcie. Masz zapalniczkę, zajebiście. Dobra, to tak, idę po czekoladę, e, uśpię sobie jednego z nich i robimy to, robimy to, słuchajcie. Zrobię to chyba nawet przed moją ucieczką jeszcze. O fuck, nie mam czekolady. Nie mam czekolady, słuchajcie, osta- ostatnią oddałem.
Musi tu być, musi tu być, musi tu być, musi, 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 musi. Dawaj, Majni, Majni, musisz mieć czekoladę. Fuck, nie ma. Folia, cholera, ja nie chcę folii, ja potrzebuję czekolady teraz. Ej, co się stało, że nie ma itemów żadnych? No nie wiesz, no nie ucieknę teraz, nie, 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 nie ucieknę po prostu. Kurde, idzie obok niego. Kolacja jest, na kolacji też miałem odwrócić uwagę. Kurwa, no. Co za śm-, no teraz to już w ogóle nie ucieknę. Ej, co jest? Kolacja. I usuń grałem z tego. Za dwadzieścia, to miałbym czterdzieści dwa dopiero. Cholera jasna, no. No nie, no nie ucieknę, no nie ucieknę po prostu. Nie. Nie. Yy, sub mnie oszukał, okej, zobaczymy to. Mm. Dobra. Słuchajcie, to jest już po ptakach. Nie, ja cofam postęp, słuchajcie, ja cofam postęp. Będę leszczem, cofam postęp. Widzimy się, jak już zarobię sobie dwieście pięćdziesiąt dolarów, także cięcie. Dobra, idziemy sobie do naszej pracy. Yy, zdobyłem, a czy jeszcze nie zdobyłem, zdobyłem tylko atrament yy, i nie mogę nigdzie znaleźć sobie wybielacza, więc będzie problem z mundurem strażnika, ewentualnie... Nie, nie, co ja, co ja mówię, jaki problem z tym? Ja mam przecież gorącą czekoladę, ja sobie mogę uśpić strażnika jednego i już będę miał mundur strażnika, słuchajcie. Słuchajcie, robimy to, uciekamy, uciekniemy w tym odcinku. Ja wierzę, że uciekniemy. Tylko muszę dostać trzydzieści dolarów, słuchajcie, za robotę. Ale to myślę, że nie będzie problemu. Pyk. Pyk. Mam nadzieję, że tylko że tam, gdzie się wkopałem teraz, to jest ucieczka, co nie? Bo jak nie będzie ucieczki, to będzie miał lekki, duży problem, co nie? Mamy dwieście siedemdziesiąt pięć dolarów. Teraz tylko muszę się nie wychylać, czekać na wieczorny apel i będzie, słuchajcie, dobrze. Muszę iść teraz tak, tylko po gorącą czekoladę, uśpić sobie strażnika, wziąć jego mundur e, i uważać, żeby, żeby po prostu nie, nie, nie zginąć, co nie? Strasznie tutaj dużo strażników chodzi. Pyk, okej, mamy to. Pyk. Pyk, dobra. Chodź tutaj, strażniku. Dobra. Idziemy sobie schować nasze itemy, pyk. I teraz muszę mega, mega uważać, słuchajcie.
Schowam się, słuchajcie, do dziury tutaj i mnie tutaj już nie będzie. O, pokopię sobie coś. Zajmę się czymś i widzimy się na wieczornym apelu. No chyba, że tracę, chyba, że zginę wcześniej. Dobra, za niedługo będzie wieczorny apel i ja chyba powinienem już tam iść, słuchajcie, przynajmniej, co nie? Tak. Zdaje mi się, że... Uff, stresuję się trochę. Dobra, czekamy na dwudziestą drugą i szybko lecę, daję manekina, szybko uciekam stąd. Uciekam w dzień, słuchajcie. Co mi tam? Mam nadzieję tylko, że przed dwu-, że tam się drzwi nie zamykają, co nie? Bo to będzie lipa. Na wszelki wypadek sobie wezmę te widelce. O kurwa, żem dojebał. Nie, kurwa nie! Dobra widzowie, to było tyle z tego odcinka. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. I widzimy się w kolejnym odcinku, w ostatniej próbie i elo elo.